Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, Wy jesteście na kanale Ewokracja i w dzisiejszym odcinku, zgodnie z Waszymi prośbami, temat komunie, chrzciny, sukienki i nie tylko na specjalną okazję. Będąc wielokrotnie gościem tego typu uroczystości, byłam świadkiem nie zawsze udanych stylizacji. Zazwyczaj to były stylizacje, które odbiegały od wszelkich zasad, które jednak obowiązują w kościele. I jeśli idziemy do kościoła, czy jesteśmy wierzące, czy niewierzące, to zasady pewne powinny zostać uszanowane. Głównymi zasadami jest skromność, brak dekoltów, brak odsłoniętych ramion, niewidoczna bielizna, klapki, sandały, nawet sandałki na szpilce nie są mile widziane. Nie są mile widziane również bardzo wysokie obcasy. Tak naprawdę od wielu, wielu lat, właściwie od zawsze, skromność w ubiorze była na pierwszym miejscu i to był właściwy ubiór, elegancki i skromny do kościoła. Możecie powiedzieć, że jakieś archaiczne zasady. Nie, nie możecie tego powiedzieć, ponieważ jeszcze do niedawna chodzenie w spodniach kobietom też nie wypadało. Nie wypadało, moi drodzy. Więc sukienki to jest i tak całkiem spore ustępstwo. I te sukienki też nie powinny być zbyt frywolne. Zasady są dosyć proste. Dzisiaj pokażę Wam sukienki, które nie są nudne, ponieważ może po tych wszystkich zasadach, które Wam powiedziałam, wyobraźcie sobie, że trzeba założyć coś totalnie nudnego, w burych kolorach, prawie do ziemi, jakieś niskie buty, jakieś... Nie, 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 słuchajcie, można się ubrać super pięknie, a wedle tych zasad. Zacznijmy od polskiej firmy Moda Size Plus Iwanek. Właśnie mają nowości na wiosnę i znalazłam idealną sukienkę, która występuje w kilku kolorach. Idealnie nada się i na komunię, i na chrzcinę, a jeśli dacie odważniejsze dodatki, większy błysk, to i na wesele też ją założycie. Sukienka występuje w trzech kolorach, jest bardzo podobna do takiej, którą miałam na jednym z wesel. Ja akurat miałam czerwoną. Tutaj te wiosenne kolory pięknie połączą się z delikatnymi dodatkami, z czółenkami, na przykład w kolorach pastelowych lub białym, albo cielistym, albo takim pudrowym różu też będzie pięknie. Kolejna bardziej kwiecista i z większymi bufkami sukienka, ale nadal uważam, że w dobrym tonie. Jeśli chodzi o długość, no to tutaj modelka ma tak ciut w kolano, więc to już same musicie sobie dobrać. Proponowałabym ją raczej dla średniego i niższego wzrostu, wtedy ta długość będzie prima sort na chrzciny czy komunię. Niższy wzrost już był, to może coś dla wysokich dziewczyn i nie sukienka. Wiem, że nie każda z Was lubi sukienki, garnitury też jak najbardziej. Tutaj akurat mamy z brytyjskiej sieciówki długa marynarka i przepiękne spodnie dzwony. Jestem w tym zakochana zestawie i bardzo chciałabym go posiadać, tylko groszkowy kolor troszeczkę Do mojej urody nie do końca, więc proponuję tutaj może typ kolorystyczny wiosna. Przepięknie będzie w tym wyglądać. Oczywiście obcas wydłuży optycznie nogi, a sam garnitur jest dosyć mimo wszystko zachowawczy, mimo że w trendach, więc jak najbardziej przyzwoity również na kościelne okazje. Ale rzeczywiście też rzuca się w oczy tym kolorem, więc do rozważenia, dziewczyny. Plisy są moją miłością, więc oczywiście musiała się znaleźć też taka sukienka. Tutaj mamy motyw kwiecisty, dekolt nie jest za duży, sukienka bardzo kobieca, długość taka dłuższa midi, piękna i zwiewna, sama siebie w niej widzę i bardzo mnie ona korci, ale hamujemy się, hamujemy się, Ewa, uspokój się. Bardzo z sobą walczę, żeby nie była moja. Bardzo. Czarna. Wiem, że wiele z Was lubi czarne stroje, czarne stylizacje. Tutaj również wersja do biura, do pracy, możecie założyć na różne okazje. Nie ma dużego dekoltu, długość jest spoko. Wydłuża nieco nogi, ponieważ odcięcie jest wyżej, te dwa złote guziki no tutaj podkreślają to jeszcze dodatkowo, więc założycie i do pracy, i na właśnie eleganckie wyjście także tutaj do kościoła. Bardzo okej. Tutaj już wkraczamy w klimaty mocno widoczne, jeśli chodzi o print. Kolorystycznie jest dosyć mocno, więc czy nadaje się ona do kościoła, czy to jest skromny ubiór? Jeśli chodzi o kolory, może nie do końca. Jeśli chodzi o fason, jak najbardziej. Musiałam Wam pokazać tę sukienkę, bo bardzo mi się podoba, jest z Bonprix i jest w bardzo fajnej cenie. Jeśli chodzi o marki, które wręcz takich sukienek na okazje kościelne miały w brutto, na pewno Dorothy Perkins, Yours i Marks & Spencer. No i tutaj mam propozycję od Yoursa, właściwie kilka propozycji. Każda z tych propozycji to jest propozycja z kwiatami, ale długość jest bardzo fajna. Kolorystyka, zobaczcie, w kolejnej sukience też spoko. Dosyć grzeczna, no ale jakie mają być do kościoła? No kochane, umówmy się. Sukienek jest wiele, jest wiele rodzajów, wiele rodzajów dekoltów, no i fason typowa skater dress. Klasycznie, bez udziwnień. Kolejna propozycja z Uli Popken. Bardzo podoba mi się kolor i fason tej sukienki. Tutaj mamy obniżony zdecydowanie stan. Sukienka zarówno do pracy, jak i właśnie na takie okazje poważniejsze, więc polecam. Jeśli słyszycie koguta, to nie są efekty dźwiękowe dodane, tylko po prostu taki tu mamy klimat. Jest sielsko i anielsko. Kocham sukienki lniane i ta sukienka również bardzo mnie tutaj kręci i moje włos nie wylądowałaby w mojej szafie, a kto wie, czy jeszcze nie wyląduje. Też jest z nowości w Ulla Popken, lniana, ma piękne na górze, nie wiem jak to nazwać, takie ornamentowe, to nie jest chyba haft, czy haft? Chyba haft.
Jest oczywiście przyzwoita, znowu kogut, ale również właśnie ma fajny fason, no i zdecydowanie na lato jak najbardziej, więc polecam. Żeby Was nie zanudzić sukienkami, zróbmy małą przerwę na buty. Czółenka z niskim obcasem. Ten kogut mnie dobije. Jakie buty? Kurczę, jak najbardziej uniwersalne. Jeśli chcecie zainwestować w trochę lepsze buty ze skóry, no to niech to będą kolory, które się sprawdzą do większości kreacji. Cielisty, czy nawet biały. Biały wbrew pozorom sprawdza się w wielu, wielu stylizacjach, ale pokażę Wam takie jaśniutkie, właśnie cieliste, spokojne. Tutaj mamy Ewę Mingę, na takim ala klocku. Nieduży obcas, na pewno wygodniejszy niż wysoka szpilka, no i bardziej pasujący do okazji. I drugie dosyć podobne, również skórzane, tym razem na niskiej szpilce. Z tą sukienką się mocno zastanawiałam. Na modelce dekolt nie wyglądał na duży i przy niższym lub średnim wzroście również długość powinna być odpowiednia. To sukienka w przepięknym kolorze również na stronie występuje w granacie, takim ciemnym i mocnym. Piękna, ale wymaga na pewno dobrej bielizny, a jaką bieliznę to już wiecie z poprzednich odcinków, że mam coś fajnego do zaproponowania. Takie materiały niestety nie wybaczają i na przykład na linii majtek mogą się odznaczać szwy. Dlatego uwaga z bielizną przy takich sukienkach, a sama sukienka jest piękna. Nie wiem, czy tak na chrzciny 100%, raczej tak 90%, ale również jeśli dacie na przykład piękne, duże kolczyki i szpilki, to obskoczycie również wesele. Więc to zależy wszystko od dodatków, jak to ubierzecie, czy skromnie, czy pełen blicht. Od okazji do okazji. Fajna sukienka. Słuchajcie, słońce wyszło. Mam nadzieję, że to w ekranie widać, na pewno widać. Kogut pieje, jest bosko. Idźmy w kolejną sukienkę. Tutaj na zdjęciu wygląda, jakby miała duży dekolt, ale na modelce tak to nie wyglądało, więc wydaje mi się, że mogłaby się nadać na komunię, raczej dla średniego, niższego wzrostu, żeby też nie odsłaniać kolan, które powinny być w kościele zasłonięte. A jak sprawdzić, czy długość jest odpowiednia? Usiądźcie. Jeśli kolana wystają, to według dress code'u kościelnego nie jest to dobra kreacja. Tyle. Czy sukienka, która może służyć do pracy, może służyć również do kościoła? Tak. W kościele obowiązuje elegancki, skromny ubiór, w pracy bardzo podobnie. Tutaj mam sukienkę w granacie, koszulową, z dłuższym tyłem. I może nie zakładajcie tak jak modelka ciężkich buciorów, tylko coś eleganckiego i będzie naprawdę bardzo dobrze. Możecie to również połączyć z paskiem. Proponuję biały, albo na przykład cielisty, albo złoty. Będzie bardzo fajnie. Lila, mój ulubiony kolor, który mi zupełnie nie pasuje. Tak, ostatnio mam fazę na ten kolor i niestety, no do mojej urody tak nie do końca. Więc dziewczyny zazdroszczę, piękna, zwiewna sukienka. Idealna również właśnie na takie poważniejsze okazje. Ale Na randkę też założycie. To jest taki krój sukienki, która się sprawdzi na wiele, wiele, wiele okazji. Jak najbardziej polecam kopertowe sukienki. Nie dość, że są wygodne, to bardzo wiele sylwetek w nich bardzo korzystnie wygląda. Kolejna zwiewna sukienka, dosyć zachowawcza, biel w groszki. Wiadomo, groszki się musiały pojawić, w końcu to ewokracja. Ewokracja kocha groszki. Jeśli chodzi o dodatki, proponuję po prostu ciemne, czarne buty. Jeśli chcecie dać pasek, to ok, ale również w takiej formie wygląda bardzo elegancko. Zróbmy sobie kolejną przerwę na buty, czas na płaskie. Jeśli chodzi o odkrytą piętę, teoretycznie odkryta pięta czy sandałki zabierają elegancję stylizacji. I według takiego, wiecie, twardego dress code'u myślę, że powinno się tego unikać, ale musiałam Wam je pokazać. Tutaj mamy klasyczne czerń i cielisty kolor, mamy również białe i takie Wam polecam. Dziewczyny, białe buty pasują do wielu, wielu rzeczy. Słońce znowu wychodzi, więc pewnie zwariują zaraz kolory, więc szybko powiem jeszcze o klasycznych. To wszystko jest na szeroką nogę, dziewczyny, klasycznych czółenkach, na płaskim obcasie, lakierowanych. Jako gość na ślubach czy na komuniach staram się jednak przestrzegać zasad miejsca, w którym jestem i nie powodować jakiegoś zgorszenia, ani no, popełniać karygodnego faux pas. Więc dziewczyny, żadnych mega wysokich szpilek, żadnych mini, żadnych neonowych strojów, ramionczek od staników, staników uprzęży. Po co, dziewczyny? Nie róbcie tego, bo nie wyglądacie zjawiskowo ani modnie, tylko wyglądacie groteskowo. Moje propozycje nie były aż tak zachowawcze, ale jeśli chcecie zobaczyć prawdziwe sukienki, takie 100% dla kobiet właśnie skromnych, to zobaczcie sobie markę Marie Zelna, Zeli, Marie Zeli, tutaj. <laughs> Tam jest dużo takich propozycji, ale do rozmiaru 46, dlatego dzisiaj się nie znalazły w zestawieniu. Na dziś to już koniec, mam nadzieję, że Wam się podobało. Kolejny odcinek w środę o 15, w sobotę o 15, a żebyście były ze mną, no to koniecznie subskrypcja, łapka w górę, łechta, moje serduszko, no i widzimy się. Buziaki.